Witam, mili Państwo, jadę dalej szukać historii. Znalazłem budynek w Ostrowi Mazowieckiej, ale nie wiem, teraz trzeba by potwierdzić władz miasta, czy to jest z czasów wojennych. A teraz jadę w kierunku na Ciechanów. Po drodze zobaczymy miejsce, gdzie prawdopodobnie plutonowy Dariusz Kieliszek został zabity przez bandytów z Wojewódzkiego Urzędu Publicznego z Warszawy. Ładna pogoda, jest trochę niebo chmury, ale widać słoneczko, jest wyraźnie. Póki co to pozdrawiam na razie.